Trzeci tom, 10 kwietnia 1900 roku. Pokora przyciąga Jezusa do duszy. Błogosławiony Jezus nadal nie przychodzi. O Boże, jak niewymowną boleścią jest Jego nieobecność. Starałam się jak mogłam zachować spokój i byłam całkowicie Jemu oddaną. Ale skąd? Moje biedne serce nie mogło już dłużej wytrzymać. Robiłam co mogłam, żeby je uspokoić. Powiedziałam: moje serce, poczekajmy jeszcze trochę. Kto wie, może przyjdzie. Użyjmy jakiejś sztuczki, żeby go nakłonić do przyjścia. Zwracając się więc do niego, powiedziałam: Panie, przyjdź, jest już późno, a Ty jeszcze nie przychodzisz. Dziś rano staram się jak mogę, aby być spokojna, ale Ty nie pozwalasz się odnaleźć. Panie, ofiaruję Ci męczeństwo Twojej nieobecności jako wyraz mojej miłości i aby przekazać Ci dar, który nakłoni Cię do przyjścia. To prawda, że jestem niegodna, ale nie poszukuję Cię dlatego, że jestem godna. Poszukuję Cię z miłości i dlatego, że bez Ciebie czuję, że brak mi życia. A ponieważ nie przychodził, powiedziałam do niego: Panie, przyjdź, bo inaczej zmęczę Cię moimi słowami. Czy nie przyjdziesz nawet wtedy, kiedy się zmęczysz? Ale któż mógłby wyrazić wszystkie moje niedorzeczności? Wypowiadałam ich tak wiele, że gdybym chciała wyrazić je wszystkie, zbyt długo by to trwało. Potem ujrzałam przez krótki czas mojego słodkiego Jezusa, który poruszył się w moim wnętrzu, jakby przebudził się ze snu. Ukazał się więc wyraźnie i przeniósł mnie poza moje ciało i powiedział do mnie: Tak jak ptak trzepocze skrzydłami, kiedy ma wzlecieć, tak też dusza trzepocze skrzydłami pokory w locie pragnień. W tych uderzeniach skrzydłami posyła magnes, który mnie przyciąga, tak iż gdy ona wzlatuje, aby przyjść do mnie, ja też wzlatuję, aby pójść do niej. Ach, Panie, to jasne, że brak mi magnesu pokory. Gdybym wszędzie na swojej drodze roznosiła magnes pokory, nie trudziłabym się tak bardzo w oczekiwaniu na Twoje przyjście.